No, myślę, że współcześnie trudno jest mówić o boskich wyrokach. Tego rodzaju interpretacje dzisiaj wydają nam się szalenie anachroniczne. Ja raczej myślę o takiej historii, która jest wewnętrznym jakby DNA, zapisem w głównych bohaterach. Otóż przypadkowa śmierć ojca staje się wydarzeniem centralnym, które odciskuje na nich tak silne piętno, że ono ich warunkuje. W jakimś sensie niemożność zapomnienia o tej sytuacji, traumatyczne wydarzenie powoduje to, że oni w sposób jakby bezwolny realizują scenariusz, który został jakby w nich zapisany. I w tym jest rzeczywiście pewnego rodzaju uzależnienie, w tym jest niemożność ucieczki, w tym jest ubezwłasnowolnienie, ale to nie są boskie wyroki, tylko to jest prawda naszych charakterów, prawda psychiczna, że czasami jedno wydarzenie, jedna sytuacja życia powoduje to, że nigdy się z tego nie wyzwolimy. I tutaj kluczowe jest to, że cień ojca wędruje za nimi zawsze. Cień ojca podąża za nimi i cokolwiek by nie robili, zawsze będą odnosić się do tego pierwszego wydarzenia centralnego.